Między 1910 a 1913 rokiem oddano do użytku cztery jednostki, którym nadano nazwy związane z mitologią grecką. Cyclops, Proteus, Nereus oraz jedyny, którego nazwa nawiązywała do mitologii rzymskiej, Jupiter. Pozwólcie jednak, że będę używał ich polskich nazw, czyli Cyklop, Proteus, Nereus i Jupiter. Zatonęły wszystkie cztery. Jedną zatopili japońscy piloci podczas II wojny światowej, zatonięcie trzech pozostałych przypisywanych jest działaniu Trójkąta Bermudzkiego. Dziwne to były jednostki. Formalnie były okrętami, ponieważ ich armatorem była marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych, ale służyły wyłącznie do przewozu węgla. Najdziwniejsza była jednak ich konstrukcja. Mostek wznosił się wysoko nad pokład i ustawiony był na ażurowej konstrukcji, zaś w przestrzeni między mostkiem a rufą w dwóch rzędach było 14 słupów połączonych kratownicami. Na pierwszy rzut oka wyglądało to tak, jakby stoczniowcy zapomnieli przed wodowaniem rozebrać rusztowanie. Cały ładunek przewożony był w pięciu dużych ładowniach, z których każda zamykana była dwoma lukami. Duża ładownia za mostkiem została podzielona na cztery mniejsze ładownie, w których można było przewozić olej lub specjalny węgiel na użytek łodzi podwodnych lub torpedowców. Na dziobie znajdowały się cztery znacznie mniejsze ładownie do przewożenia ropy, co daje w sumie 13 ładowni. Najciekawsza była owa konstrukcja na pokładzie, która służyła do rozładunku węgla. Nad każdą ładownią znajdowały się dwa chwytaki, mogące jednorazowo nabrać po 1200 kg węgla i wysypać je do 6,5 metra od burty statku. Każdy z nich mógł w ciągu godziny rozładować od 100 do 180 ton węgla, wykonując trzy cykle w ciągu minuty. Ponadto dźwigar na szczycie konstrukcji stanowił tor dla czerpaka, który służył do przeładunku węgla z ładowni do ładowni w celu dokonania trymu. Ponoć służył również do przenoszenia kapitańskiego lunchu na mostek w czasie złej pogody. Skąd wziął się pomysł na tak dziwne i nietypowe urządzenie? Otóż w czasie, gdy owe jednostki były wodowane, podstawowym paliwem stosowanym do opalania kotłów na statkach i okrętach był węgiel. I trzeba go było jakoś dostarczać okrętom marynarki wojennej, stacjonujących także w miejscach, gdzie trudno było o bunkier. Ot i cała tajemnica.
Proteus był jednostką klasową węglowców. Zwodowano go w Newport 14 września 1913 roku. Był o 6 metrów krótszy od pozostałych i miał 159 metrów długości. Swą nazwę otrzymał od Proteusza, greckiego bóstwa morskiego, syna Posejdona i Tetydy. Zaopatrywał w węgiel amerykańską flotę atlantycką u wybrzeży Meksyku, Rio de Janeiro i Montevideo, a także na Filipinach. Podczas I wojny światowej dostarczał paliwo m.in. do Pearl Harbor na Hawajach i Callao w Chile. Ze służby został wycofany w marcu 1924 roku, ale już w grudniu tego samego roku został sprzedany Kanadyjczykom i pracowicie woził węgiel w marynarce handlowej. Ostatni raz widziano statek na Karaibach 23 listopada 1941 roku. Od tamtej chwili nikt nie natknął się ani na jego ślad, ani na ślad 58 członków jego załogi. Drugą z jednostek był Nereus, który swą nazwę zawdzięczał greckiemu bogu morza, synowi Pontosa i Gai. Zwodowany 26 kwietnia 1913 roku w Virginii, do służby wszedł pół roku później. Służył w amerykańskiej flocie Atlantyku, ale pływał także po Pacyfiku, odbywając rejsy między innymi do Japonii. Wycofany ze służby w grudniu 1940 roku, podobnie jak Proteus został sprzedany Kanadyjczykom i odtąd woził boksyt, czyli rudę aluminium, do hut w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Zaginął bez wieści rok później, płynąc z rudą aluminium z St. Thomas na Wyspach Dziewiczych, a wraz z nim cała 61-osobowa załoga. Ponieważ nigdy nie odnaleziono wraków ani Proteusa, ani Nereusa, ich zatonięcie przypisywano tajemnym mocom tkwiącym w Trójkącie Bermudzkim. Prawda może być jednak dużo bardziej prozaiczna. Proteus najprawdopodobniej zatonął w sztormie lub, podobnie jak Nereus, mógł zostać storpedowany przez niemiecki okręt podwodny. Wprawdzie w żadnym z meldunków nie było mowy o zatopieniu węglowców, ale przecież uboty także były zatapiane przez aliantów i nie jest wykluczone, że ten, który je zatopił, sam znalazł grób na dnie Atlantyku.
Jupiter był jedynym z całej czwórki węglowców, który na burcie nosił nazwę z rzymskiego Panteonu i otrzymał nazwę na cześć najważniejszego z rzymskich bogów, panu nieba, burzy i deszczu. Jako jedyna jednostka z serii miał napęd turboelektryczny. Trzy parowe kotły napędzały dwie turboelektryczne przekładnie, które pozwalały mu płynąć z prędkością do 15,5 węzła. Jupiter został pierwotnie włączony do amerykańskiej floty Pacyfiku i stacjonował w meksykańskim Mazatlan. W październiku 1914 roku był pierwszą jednostką, która przepłynęła nowo otwarty kanał panamski z Pacyfiku na Atlantyk. W czasie I wojny światowej stacjonował w Zatoce Meksykańskiej, a później miał jeszcze krótki europejski epizod. Wycofany ze służby w marcu 1920 roku, 2 lata później został do niej przywrócony, choć pod nazwą zmienioną na Langley, na cześć Samuela Langleya, amerykańskiego astronoma, fizyka, pioniera aeronautyki i inżyniera lotniczego. Odtąd na statku prowadzono eksperymenty związane z lotnictwem morskim. Przekształcono go w pierwszy amerykański lotniskowiec, nadbudowując nad kadłubem dodatkowy drewniany pokład wsparty na konstrukcji kratowej, który służył do startów i lądowań samolotów. W chwili przystąpienia Stanów Zjednoczonych do II wojny światowej Langley stacjonował u wybrzeży Filipin. W miarę japońskiej ekspansji na wschód jego miejsce cumowania zmieniono najpierw na Balikpapan w holenderskich Indiach Wschodnich, czyli dzisiejszej Indonezji, a następnie na Darwin w Australii. Okręt stał się wówczas częścią amerykańsko-brytyjsko-holendersko-australijskich sił morskich. W lutym 1942 roku na pokład Langleya załadowano skrzynie, w których znajdowały się 32 myśliwce P-40 należące do 13 Dywizjonu Pościgowego Sił Powietrznych Dalekiego Wschodu. Okręt dołączył do konwoju, którego celem było Colombo na Cejlonie. W trakcie rejsu przyszedł jednak rozkaz, że ładunek należy dostarczyć na Jawę. Konwój składający się z Langleya i dwóch niszczycieli został jednak dostrzeżony przez japoński samolot rozpoznawczy. Kilka godzin później nad okręty nadleciały japońskie bombowce. Lotniskowiec przez jakiś czas manewrami unikał bomb, ale przy trzecim ataku został ostatecznie trafiony 5 bombami o wadze od 60 do 250 kg. Zginęło 16 ludzi, drewniane lądowisko dla samolotów zaczęło płonąć, a woda zaczęła wdzierać się do ładowni. 2 godziny później kapitan wydał rozkaz opuszczenia okrętu.
Gdy cała załoga znalazła się już na pokładach towarzyszących Langleyowi niszczycieli, okręt został ostrzelany pociskami 100 mm i torpedami, by ładunek nie dostał się w ręce Japończyków. Tak wyglądał koniec trzeciego z węglowców. Najwięcej kontrowersji budzi zatonięcie czwartej jednostki noszącej nazwę Cyklop. Cyklopi w mitologii greckiej to byli jednoocy olbrzymi zajmujący się wykuwaniem piorunów dla Zeusa oraz budową gigantycznych murów zwanych murami cyklopowymi. Zwodowany w maju 1910 roku, potocznie nazwany był pływającą kopalnią węgla i pływał w pomocniczej służbie marynarki wojennej floty atlantyckiej. Miał nawet swój bałtycki epizod, pływając na nim od maja do lipca 1911 roku. W czasie I wojny światowej pływał wzdłuż wschodniego wybrzeża USA, aż po Karaiby i Brazylię, zapewniając paliwo amerykańskiej flocie. Jednostką dowodził komandor porucznik George Worley. Zatrzymajmy się na chwilę przy tej postaci. Po katastrofie węglowca Biuro Wywiadu Marynarki Wojennej ujawniło, że tak naprawdę kapitan Worley urodził się w niemieckim Hanowerze jako Johann Frederick Wichmann. Wyemigrował do Stanów Zjednoczonych i w wieku 20 lat zmienił nazwisko na Worley. Przez kilkanaście lat dowodził statkami handlowymi, często wożąc nie zawsze legalne ładunki, np. opium. Poza pracą na morzu zyski czerpał także z salonu znajdującego się w dzielnicy Czerwonych Latarń w San Francisco. Był niezwykle porywczym, gwałtownym i bezwzględnym człowiekiem, szorstkim i ekscentrycznym dziwakiem ze starej szkoły, noszącym laskę, ale posiadającym niewiele przymiotów umysłu. Był bardzo ostrożnym nawigatorem. Nieprzyjazny i małomówny, był powszechnie nielubiany. Z byle powodu brutalnie karał oficerów i żołnierzy, nawet za najdrobniejsze przewinienia, dopuszczał się też, jakbyśmy dziś powiedzieli, mobbingu. Zdarzało się, że z odbezpieczonym pistoletem ganiał chorążych, a pewnego razu spacerował po pokładzie w nocnej koszuli, meloniku i z laską. Przejawiał też proniemieckie poglądy. Jego najbliższymi przyjaciółmi i współpracownikami byli albo Niemcy, albo Amerykanie niemieckiego pochodzenia. Oba te fakty okażą się niezwykle interesujące w świetle tajemniczego zniknięcia frachtowca.
8 stycznia 1918 roku Cyklop wypłynął z Norfolk w Virginii, załadowany do pełna ładunkiem węgla, poczty i różnych zapasów przeznaczonych dla południowoamerykańskiej floty patrolowej, działającej wówczas na wschodnim wybrzeżu południowej Ameryki. W Buenos Aires na drogę powrotną załadowano pocztę do kraju ze stacjonujących tam okrętów i 11 tysięcy ton rudy manganu, mimo że maksymalnie można było zabrać 8 tysięcy ton. W dodatku doświadczony oficer, porucznik Forbes, który zawsze zajmował się ształowaniem jednostki, przez despotycznego kapitana został piątego dnia rejsu z błahego powodu zamknięty w areszcie domowym i załadunkiem zajmował się oficer nie mający wielkiego doświadczenia. Tymczasem ruda manganu, która jest gęstsza i cięższa od węgla, była nieznanym ładunkiem dla załogi. W ładowniach miała więcej miejsca na przemieszczanie się niż węgiel, zaś płócienne pokrywy luków mogły doprowadzić do zamoczenia ładunku, który pod wpływem wody zamienia się w szlam. Na dodatek awarii uległ kocioł parowy na prawej burcie. Próbowano usunąć usterkę w Brazylii, ale mechanicy kategorycznie doradzali, by dopłynąć do Stanów Zjednoczonych na jednym silniku i awarię naprawić w amerykańskiej stoczni. 16 lutego 1918 roku Cyklop wypłynął w morze z Rio de Janeiro w Brazylii. 2 dni później, 18 stycznia, Cyklop przypłynął do Salwador. Po czterodniowym postoju wyruszył do Baltimore, ale niespodziewanie zaszedł do Bridgetown na Barbados. Kapitan obawiał się, że statek jest przeciążony, ale tak zwana linia Plimsolla, wskaźnik znajdujący się na każdym kadłubie, wskazywała, że wszystko było w porządku. Poprosił zatem o węgiel i słodką wodę do kotłów i 4 marca 1918 roku wypłynął na Atlantyk. Po wyjściu z portu nikt już więcej nie widział ani węglowca, ani nikogo z jego 306-osobowej załogi. Spekulacjom na temat przyczyny zatonięcia nie było końca. Opiniotwórczy tygodnik The Literary Digest spekulował, że z morza wynurzyła się gigantyczna ośmiornica, oplotła statek swoimi mackami i wciągnęła go na dno. Inna teoria głosiła, że statek nagle zmienił się w żółwia podczas burzy i uwięził wszystkich ludzi w środku. Mówiono o potworach morskich, meteorytach i buncie załogi. Rozważano storpedowanie przez niemiecki okręt podwodny, a także spisek kapitana polegający na bezkrwawym przejęciu węglowca i jego załogi przez Niemców, którym mangan był potrzebny do produkcji amunicji.
Utrata Cyklopa wraz z późniejszym zniknięciem 5 bombowców marynarki wojennej znanych jako Lot 19 dała początek legendzie o Trójkącie Bermudzkim, mitowi, który pokutuje do dziś. Trójkąt Bermudzki, zwany także Diabelskim Trójkątem, to miejska legenda mówiąca o mało precyzyjnie zdefiniowanym regionie w zachodniej części północnego Atlantyku, w którym podobno w tajemniczych okolicznościach zaginęło wiele samolotów i statków. Ich lista jest bardzo długa. Od szkolnego żaglowca Atalanta poczynając, poprzez pięciomasztowy szkuner Carroll Deering, szkoleniowy lot 5 bombowców zwany lotem 19, samoloty Star Ariel i Star Tiger lecące z Azorów na Bermudy, a na węglowcu Cyklop kończąc. Pierwsza wzmianka na temat trójkąta pojawiła się 17 września 1950 roku na łamach The Miami Herald. Niektórzy nakreślają granice trójkąta, podając jego wierzchołki jako Miami, San Juan, Porto Rico, Bermudy, ba nawet brzegi Irlandii. Teorię trójkąta wymyślili dziennikarze, a pseudonaukowi pisarze dorobili się fortun na książkach napisanych na ten temat. Wiele ich twierdzeń było przesadzonych, wątpliwych lub nieweryfikowalnych, ujawniano także szereg nieścisłości i niespójności między relacjami zawartymi w książkach, a zeznaniami naocznych świadków i uczestników wydarzeń. Jednym z takich przypadków było na przykład tajemnicze zniknięcie w trójkącie samotnego żeglarza Donalda Crowhursta. Crowhurst, biorący udział w wokółziemskich regatach samotników, od samego początku miał kłopoty ze sprzętem, brakiem wiedzy i umiejętności żeglarskich, a także ze swoją psychiką. Wyłączył radio i kręcił się w kółko po Atlantyku, fałszował zapisy w dzienniku pokładowym, chcąc dołączyć do zawodników, gdy już będą wracali do mety. Z jego pamiętników znalezionych na dryfującym wraku wynikało, że rozmawiał z Einsteinem oraz z Bogiem i czuł się kosmiczną istotą drugiego pokolenia. Najprawdopodobniej popełnił samobójstwo. Nie inaczej było z incydentem związanym z eksplozją i zatonięciem w 1972 roku tankowca Fok. Różni autorzy pisali, że wszystkie ciała marynarzy zniknęły, a ciało kapitana znaleziono w swojej kabinie przy biurku, ściskającego w dłoni filiżankę kawy. Tymczasem Straż Przybrzeżna odzyskała kilka ciał z wraku, a ponadto tankowiec zatonął u wybrzeży Teksasu, daleko od powszechnie akceptowanych granic trójkąta.
Paranormalne wyjaśnienia mówiące o świecie równoległym, zakrzywieniu czasoprzestrzeni, UFO czy podwodnych eksplozjach metanu, których na Atlantyku nie było od 15 tysięcy lat, doskonale się sprzedają, przynosząc popularność pisarzom i dziennikarzom, a gazetom i stacjom telewizyjnym wymierne korzyści materialne. W 1968 roku nurek marynarki wojennej Dean Howes zszedł na duży kadłub leżący na głębokości około 50 metrów, mniej więcej 75 km na północny wschód od Cape Charles. Howes był oszołomiony. Znalazł się na statku niepodobnym do żadnego, jaki kiedykolwiek widział. Mostek wznosił się na stalowych słupach nad pokładem, a ogromne ramiona dźwigów rozciągały się wzdłuż głównego pokładu. Howes planował ponownie zejść pod wodę ze swoją grupą nurków, ale zła pogoda zmusiła statek ratowniczy marynarki wojennej do opuszczenia wraku i powrotu do Norfolk. Wiele lat później przeczytał artykuł o tajemnicy Cyklopa, do którego dołączone było zdjęcie statku, dokładnie takiego samego, na jakim był Howes. Niestety, zmarł krótko potem i nie udało mu się ponowić ekspedycji. Co zatem mogło spowodować zniknięcie węglowca? Był to najprawdopodobniej splot nieszczęśliwych wypadków. Najpierw zepsuł się jeden z silników. Statek był źle załadowany i niezrównoważony przez ciężki ładunek w postaci rudy manganu. 9 i 10 marca nad wschodnim wybrzeżem szalał silny sztorm. Na wysokiej fali ładunek mógł się przesunąć, spowodować przewrócenie się statku i jego zatonięcie tak szybko, że nie było nawet czasu na nadanie sygnału SOS. Jeśli zatonięcie miało miejsce w rowie portorykańskim, który rozciąga się na długości 1550 km i mającym głębokość do 9200 metrów, to odnalezienie wraku będzie prawie niemożliwe. Inną sugerowaną przyczyną była wada konstrukcyjna powodująca osłabienie podłużnych elementów konstrukcyjnych kadłuba. Wiatr o prędkości 60-75 km na godzinę, jaki wówczas wiał, mógł spowodować powstanie fal wystarczająco oddalonych od siebie, aby dziób i rufa oparły się na szczytach kolejnych fal, zaś środek jednostki pozostawał niepodparty, co mogło spowodować dodatkowe obciążenie osłabionego śródokręcia.
Zakładając, że statek pod wpływem naprężeń przełamałby się na pół, wlewająca się woda i ciężar ładunku spowodowałyby, że obie części jednostki przyjęłyby pozycje pionowe, a następnie zatonęły w ciągu kilku minut. Podobne zjawisko było przyczyną zatonięcia wielu jednostek. O jednej z nich, Edmundzie Fitzgeraldzie, już opowiadałem w podcaście. Jeśli ktoś chciałby sobie przypomnieć tamtą historię, to link znajdzie w opisie. Utrata Cyklopa i 306 członków załogi oraz pasażerów pozostaje największą katastrofą w historii marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, która nie wiąże się bezpośrednio z działaniami wojennymi.